Na obchodach osiemdziesiątej rocznicy bitwy pod Monte Cassino premier Donald Tusk ogłosił Tarczę Wschód. Wicemarszałek Senatu Michał Kamiński jest już ze mną. No to zacznijmy od tego. dziesięć miliardów złotych Tarcza Wschód będzie nas kosztowała. Mur na granicy zostaje, będzie wzmacniany.
Ja bym muru na granicy nie nazywał murem, bo to jest płot na granicy, czy ogrodzenie na granicy, siatka na granicy, którą zbudowało Prawo i Sprawiedliwość.
Mhm. No tak. Mhm.
Za czym Polsk- za czym Polskie Stronnictwo Ludowe głosowało, będąc wtedy w opozycji.
Czyli trzeba to wzmocnić po prostu. Mhm.
E, I tylko tyle, że jednocześnie Prawo i Sprawiedliwość wpuszczało do Polski, o czym już dzisiaj wiemy w ramach afery wizowej, setki tysięcy de facto legalizowanych imigrantów, a z drugiej strony ten płot, no to dwieście pięćdziesiąt trzysta tysięcy takie kwoty padają.
A już wiemy, że to aż setki tysięcy?
A z drugiej strony, co pokazała wojna w Izraelu, czy z drugiej strony też przenikanie przez ten płot z białoruskiej strony, że sam płot nie jest największym, najlepszym zabezpieczeniem, a już na pewno nie jest zabezpieczeniem i to tylko w umyśle pana Błaszczaka mogło się zrodzić przekonanie, że postawienie siatki powstrzyma rosyjskie czołgi od ataku na Polskę.
Mhm.
Więc chwała Bogu, pan minister Błaszczak i jego wyobrażenia o obronie narodowej odeszły do przy, przeszłości i dzisiaj za polskie bezpieczeństwo odpowiada premier Donald Tusk i wicepremier minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. I dzięki temu zamiast koncentrować się na budowaniu płotu, który zostanie, bo akurat my jako P S L go wtedy też poparliśmy, nie mając złudzeń, że on wiele rozwiąże, ale na pewno pomoże, my zaczynamy jako rząd budować realną zaporę na wschodniej, wschodniej granicy, która będzie miała fizycznie powstrzymać nie imigrantów, bo nie łudźmy się, to z kolei nie jest broń na imigrantów, tylko powstrzymać rosyjskie czołgi, B T R-y, to wszystko, co dzisiaj widzimy i wykorzystujemy.
Mhm. Mhm.
I nasz rząd wyciąga wnioski z tego, co codziennie nasi oficerowie, nasze służby obserwują na teatrze wojen, wojennym w Ukrainie, ponieważ to doświadczenie, to doświadczenie strategiczne, taktyczne pokazuje nam, jak wojuje dzisiaj Rosja, czyli ta współczesna Rosja, z którą, nie daj Boże, możemy mieć do czynienia, pokazuje nam, jak skutecznie bądź nieskutecznie się przeciwko tej Rosji bronić.
Mhm. No ta wojna hybrydowa już trwa, to co do tego nikt nie ma wątpliwości.
A właśnie, pani redaktor, ja chcę zwracać uwagę na pewien element, że oprócz postawienia tej tamy przeciwko rosyjskim czołgom, co jest niezwykle ważne, bo to pokazuje teatr wojenny w Ukrainie. Po prostu, jeżeli Rosjanie nie mogą się przebić fizycznie, a z drugiej strony mamy zabezpieczone niebo, to w tym momencie Polska stanowi, zaczyna być autentycznie bezpieczna fizycznie od agresji.
Mhm.
Ja byłem w Kijowie, pani redaktor, Kilkakrotnie w ciągu wojny. I proszę mi wierzyć, przebywanie w mieście chronionym przez rakiety Patriot, nawet w czasie wojny, nie jest aż tak straszne, jak to się może wydawać.
Mhm.
Ta różnica pomiędzy Kijowem a Charkowem, w którym byłem i tu, i tu, psychologiczna jest po prostu zupełnie inna.
Czyli psychologicznie inaczej to działa już zupełnie. Mhm.
Od momentu, w którym wiesz, że nawet jeżeli dzwoni, czy przepraszam, trąbi ta, ta trwoga powietrzna, trzeba zejść do schronu, to tak czy inaczej prawdopodobieństwo to raczej chodzi o upadki e, odłamków od zbijanych rakiet niż od samych rakiet.
Mhm.
Jest to zupełnie inny. Przeżyłem, wiem co mówię. Tak więc dzisiaj rząd zajął się rzeczą absolutnie najważniejszą. Ale drugą
No, rozumiem, że ta szczelna granica w, przed imigrantami też ma w jakimś sensie chronić. Już nawet premier Donald Tusk mówi, że ci imigranci to już nie są um, kobiety, rodziny, to są ci mężczyźni osiemnaście trzydzieści. Tak. Trochę zabieracie paliwo e, Prawu i Sprawiedliwości e, i tym wzmacnianiem e, granicy.
Nie, nie zabieramy paliwo. My, my się cieszymy, my jako Trzecia Droga cieszymy się, że nasza obecność w tym rządzie, bo to obecność Trzeciej Drogi w tym rządzie powoduje, że ten rząd wbrew obawom, a często zupełnie nieprawdziwym zarzutom ze strony obozu przeciwnego, nie ma w sobie żadnej pod tym względem lewackiej agendy.
Mhm.
To jest rząd, który z obecnością Trzeciej Drogi głosował przeciwko paktowi imigracyjnemu. Donald Tusk głosował przeciwko paktowi imigracyjnemu w Europie, pokazując bardzo wyraźnie także naszemu polskiemu wyborcy, że to nie jest tak, że każdy sprzeciw w Europie jest awanturą i że Polska musi się godzić na wszystko, bo nie musi.
Mhm.
Problem polega na tym, że nasz rząd nie mógł inaczej wyjść z paktu imigracyjnego, tylko dlatego, że jego negocjacje zakończyły się jeszcze pod rządami pana Mateusza Morawieckiego. I oczywiście, pani redaktor, jednym z zasadniczych pytań, które powinniśmy zadawać Morawieckiemu, oprócz mnóstwa innych, jest pytanie, dlaczego rząd Prawa i Sprawiedliwości nie wystąpił do Unii Europejskiej o pieniądze za ukraińskich uchodźców? Dzisiaj w ramach relokacji uchodźców nam się grozi karami dwadzieścia. Tutaj pan premier powiedział bardzo wyraźnie, ale pani redaktor, my Polacy, ja osobiście i broń Boże, ja za to nikomu, żeby było jasne rachunku, nie wystawiałem ani nie wystawię.
Mhm.
To jest zupełnie w moim przypadku inna sytuacja. Ale ja osobiście, dziesiątki Polaków, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy Polaków gościły Ukraińców pod swoimi dachami. Myśmy ponieśli jako państwo i jako obywatele.
Mhm.
I nie wypominam, pani redaktor, odwrotnie.
To prawda.
Jestem dumny z tego, że myśmy to ponieśli. Ale przepraszam bardzo, dlaczego rząd Prawa i Sprawiedliwości o te pieniądze nie wystąpił? Tylko po to, by móc mówić, że Unia tego nie finansuje. I przede wszystkim dlatego, że musieliby wtedy się przyznać, że sami w roku piętnastym, odmawiając Unii Europejskiej solidarności, złamali tę solidarność i dzisiaj musieliby zjadać własny ogon. I tylko dlatego Polska straciła już ogromne pieniądze. I dlatego też pan premier Donald Tusk nie miał innego wyjścia i musiał przeciwko temu paktowi głosować. Ale podkreślę, to nie znaczy, że w Europie Na wszystko się trzeba zgadzać, w Europie nie ma o czym dyskutować.
Mhm.
Tak, jest o czym dyskutować, ale jak się jest przyjacielsko nastawionym, jak jest od samego początku nasze podejście, w którym nie widzimy Europy jako wroga, ale jako płaszczyznę rozwiązywania naszych interesów, do których mamy prawo. I Donald Tusk o tym mówi na każdym kroku. Mamy prawo do naszych polskich interesów w Unii Europejskiej, ale żeby się o nie zabiegać, nie wolno się zachowywać jak ostatni cham. Po prostu, bo to już nie jest ten czas.
Albo jak obrażone dziecko, bo to też się zdarza, tak?
To nie jest ten czas jak, przepraszam, ostatni cham, bo myśmy się zachowywali w tym ogólnym sensie, jak człowiek, który przychodzi gdzieś do klubu, w którym mimo wszystko w dalszym ciągu jest biedniejszy i z którego więcej wyciąga niż bierze.
Mhm.
Znaczy, z którego więcej yy, wyciąga niż daje.
Bierze niż daje.
I my się tam zachowujemy, że mówimy im cały czas, że oni chcą naszego zła, podczas gdy ta Polska się zmieniła, my jeździmy po innym mieście, pani redaktor, niż ja się w nim urodziłem pięćdziesiąt...
No widzimy też na każdym kroku inwestycje realizowane z funduszy europejskich, tak? O tym zapominamy.
No tak, może nie powinienem jako kandydat z zachodniopomorskiego i lubuskiego mówić, że w tym mieście się urodziłem, <laughs> ale, ale tak, numer jeden, pierwszy na pierwszej liście, ale ja się urodziłem tutaj w Warszawie i to nie jest żaden, przecież żadna tajemnica, ani żaden, ani żaden wstyd dla mnie, tylko powód do dumy, ale to moje miasto, ukochane miasto się zmieniło, ale też Szczecin, w którym teraz bywam bardzo często, i Gorzów, to są miasta i Zielona Góra, zachodniopomorskie, lubuskie, zmieniły się bardzo dzięki temu sąsiedztwu z Niemcami i dzięki naszej obecności w Europie.
Numer jeden na liście. Mhm. Tak. Cała Polska się zmieniła, absolutnie.
I dzisiaj także w zachodniopomorskiem widać, gdzie bywam teraz bardzo często, widać bardzo wyraźnie, że to sąsiedztwo z Niemcami i otwarta granica w ogóle nie doprowadziły do germanizacji.
Mhm.
Proszę mi wierzyć, dzisiaj mniej Polaków mówi po niemiecku niż w roku dziewięćdziesiątym pierwszym, bo dzisiaj z Niemcami możemy się dogadywać po angielsku i nie ma tego problemu, który, prawda, więc i dziesiątki innych dowodów pokazują na to, że jakby to Polacy dzisiaj wykupują nieruchomości w Niemczech.
Mhm.
Ja się o tym dowiedziałem, szczerze mówiąc, właśnie pracując teraz, robiąc kampanię w Zachodniopomorskiem. Otóż te
No proszę, już słyszałam, że w Hiszpanii, we Włoszech, ale że w Niemczech też już?
Ale nie, okazuje się, że po prostu Polacy wykupują, bo jest to wygodniejsze, tańsze i tak dalej. I to, i to nie nastąpiła obawa, że Niemcy przyjadą i nas wykupią.
Jasne.
Odwrotnie, Polacy zaczynają wykupować nieruchomości przy granicy po niemieckiej stronie. I bo Polak potrafi. Polak nie może iść do Europy zakompleksiony. Nasze hasło mówi być, bądźmy sobą, ale bądźmy sobą w tym, co nas jest fajne.
Mhm.
A w nas fajne jest to, że potrafimy tak ładnie zmieniać, pani redaktor, że jesteśmy innowacyjni, że jesteśmy bardzo ambitni, że nie odpuszczamy, że potrafimy walczyć o swoje, że potrafimy zmieniać świat. To jest wielka cecha Polaków. Nasza, naprawdę nasz, nasz taki drive do przodu. My jesteśmy jednym z najbardziej dynamicznych społeczeństw.
No pokazaliśmy to przez ostatnie trzydzieści lat absolutnie, ale...
I, I dzisiaj i powinniśmy do tego wrócić, a my na razie zajmujemy się eksportem obciachu. I to jest coś, co jest bardzo istotnym elementem walki z Rosjanami. Postawmy mur nie tylko rosyjskim czołgom, choć oczywiście też, ale postawmy mur zasadniczemu celowi polityki rosyjskiej w Polsce, a jest nim podział.
I to, I to pan często powtarza, żebyśmy nie szli z tym obciachem do Parlamentu Europejskiego.
Proszę mi wierzyć. Do Europy, tak.
Na ile?
Pierwszy raz to powiedziałem, panie redaktor, pierwszy raz to powiedziałem jako wtedy jeszcze europoseł w Parlamencie Europejskim po wystąpieniu Donalda Tuska w, jako rozpoczynającego wtedy polskie przewodnictwo w Unii Europejskiej. Powiedziałem, że taką Polskę, jaką wtedy zaprezentował premier, chciałbym widzieć, będąc wtedy w umiarkowanej opozycji do Donalda Tuska, że taką Polskę chciałbym widzieć, a nie taką, którą widzę w eksporcie obciachu.
Mhm. No ale jest to trzydzieści procent cały czas naszego społeczeństwa, takie minimum trzydzieści procent twardego elektoratu Prawa i Sprawiedliwości, które tę Polskę chciałoby widzieć inną. Na ile mandatów do Parlamentu Europejskiego liczy Trzecia Droga?
Panie redaktor, liczymy na każdy głos.
Mhm.
Ja myślę, że tych mandatów, powiem szczerze, jeden, jeden aspekt to są mandaty, ale dla nas jest też ważny wynik procentowy, co tu dużo mówić, bo ten, te wybory pokażą, na ile silny jest w, polskie, w Polsce centrum. Ja uważam, że centrum jest bardzo po, po, potrzebne. Jeżeli ja dzisiaj widzę, że my jedną komisję chcemy zastępować drugą komisją, że znowu zaczyna się...
Czyli co, Komisja do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich nie jest potrzebna?
Panie redaktor, potrzebna jest w tej sprawie to, co zaproponował już pan premier, czyli zwiększenie wydatków na służby specjalne i z całą absolutnie, że tak powiem, brutalnością nawet wyjaśnianie wszystkich wątków, wszystkich powiązań polityków, biznesu, czego chcemy, mediów z rosyjską, z rosyjską polityką. Ale nie powinniśmy walki z rosyjską agenturą traktować w Polsce jako kolejną odsłonę wojny polsko-polskiej. Najpierw Prawo i Sprawiedliwość. Ja wtedy, nie będąc w Koalicji Obywatelskiej, to był środek kampanii wyborczej, to nie było w naszym politycznym interesie. Myśmy mówili dość, łapy precz od Tuska i dzisiaj bym to samo powiedział. Ręce precz od Tuska, bo nie jest żadnym obcym agentem.
No tak, ale tak...
To jest człowiek, który dobrze służy Polsce i w sposób chamski Prawo i Sprawiedliwość chciało komisją do spraw badania wpływów rosyjskich ganiać Tuska.
Mhm.
I ja nie będę zamieniał, bo wtedy mówiłem, od łapania szpiegów są agenci.
Więc...
Dajmy agentom i jestem zawsze o tym też mówiłem. Polski wywiad i kontrwywiad to powinny być święte i ponadpartyjne instytucje ponad wszystko. I powinny mieć tyle pieniędzy, ile chcą.
No ale ta walka, walka z rosyjską agenturą stała się już elementem kampanii wyborczej.
A nie powinna.
Podobał się panu spot y, Platformy?
Panie redaktor, mnie nie podoba się wszystko, co zaostrza spór w Polsce, bo my nie potrzebujemy.
Mhm.
My jako Trzecia Droga idziemy jako partia pokoju w Polsce, bo pokój w Polsce czyni nas wiarygodnym w zabieganiu o pokój w Europie. A dzisiaj pokój jest podstawową rzeczą. Proszę mi wierzyć, że mnie naprawdę wyborcy nie pytają o krzyże. Nie pytają mnie nawet już dzisiaj o aborcję. Są, znają moje, ja mam bardzo liberalne, ale tak, liberalne, bo mam w tej sprawie bardzo liberalne poglądy.
A to, to nie jest tak, że za, za chwilę o te krzyże zaczną pytać, bo temat powrócił? Mhm.
Nie wszyscy w Trzeciej Drodze takie mają, ja mam i udowodniłem to.
Mhm.
Natomiast to, co dzisiaj bardzo wielu Polaków na bardzo wielu płaszczyznach e, niepokoi, to jest właśnie perspektywa Niebezpieczeństw w polityce międzynarodowej. Mówiąc wprost, wojny. Dlatego trzeba słowo pokój przywrócić do centrum naszej polityki, bo to, co my politycy polscy jesteśmy winni narodowi ponad wszystko i poza wszystkim, to jest właśnie zabieganie o pokój, ponieważ Polska zawsze na wojnach traciła. Polska zawsze na wojnach traciła, także w tym sensie materialnym, bo pierwsza wojna światowa, która dała nam niepodległość w swoim zakończeniu, ale także spustoszyła Polskę materialnie.
Mhm.
Polska wychodziła bardzo biedna w swoją niepodległość. Już nie powiem o tym, jak bardzo spustoszyła Polskę druga wojna światowa, jak bardzo spustoszyły Polskę wojny szwedzkie i tak dalej. My na wojnach tracimy. Taki jest charakter naszego kraju.
No ale jednak ta, ta, ta wojna ideologiczna przynosi jakieś efekty, bo no dlaczego, dlaczego tak jest, że jednak łatwiej zmobilizować koalicję obywatelską, akurat elektorat, kiedy te emocje buzują, kiedy ten konflikt polityczny jest rozpędzony?
Ale pani redaktor, wszystkim obu, obu głównym stronom zależy na gonieniu, gra na polaryzację i moja delikatna pretensja do przyjaciół z Platformy Obywatelskiej polega na tym, po raz kolejny gracie na polaryzację i po raz kolejny w związku z tym jesteście, budujecie siłę PiSu, bo pani redaktor, polaryzacja ma też tę drugą stronę.
Mhm. Też mobilizuje drugą stronę, oczywiście.
Bo, bo mobilizuje drugą stronę. Ja jestem zainteresowany nie polaryzacją, bo jestem zainteresowany anihilacją Prawa i Sprawiedliwości. To jest dżin, który dla celów politycznych, tak, jest możliwe, pani redaktor, i to, ale to pokazały choćby wybory w Zakopanem.
A to jest w ogóle możliwe?
Pani redaktor, w Zakopanem, w, w powiecie tatrzańskim, tam gdzie, gdzie są, można wygrywać z PiSem w samym środku PiSu.
To prawda.
Dlaczego? Tylko nie wolno obrażać wyborców.
Jeszcze jak zniknie konny transport do Morskiego Oka, to w ogóle świat się <laughs> zmieni.
Nie. Ale pani redaktor, ale, ale jeżeli my nie mobilizujemy, konflikt o krzyże pozwala w księdzu arcybiskupowi w Warszawie nie mówić o tym, jak to się dzieje, że w Polsce, w Polsce, kraju rzekomo świeckim i tak dalej, będziemy mieli Nycz Tower w środku Warszawy, prawda?
Mhm.
Nazywanym od nazwiska kardynała. Czy w Polsce, i w Polsce jakby, ja bym wolał, żeby pan prezydent Warszawy tym się zajął.
Czyli decyzja o zdjęciu symboli religijnych nie była...
Czyli zero kasy, może tak, zostawmy krzyże, zabierzmy kasę.
Nie... Mhm.
Wie pani to dlaczego? Dlatego, że jak my dzisiaj zdejmujemy krzyże w Warszawie, to ksiądz arcybiskup i cała warszawski kościół bije brawo, bo mu to napełni kasę już w najbliższą niedzielę. Iluś ludzi w trosce o to, że się dzieje krzywda, pobiegną do kościoła, choć nie chcieli, żeby wspomóc prześladowany kościół. I PiSowi, i kościołowi się w ten sposób zrobi dobrze, a nie źle.
Czyli strzał, strzał w kolano przed wyborami?
Nie strzał w kolano, bo o to chodzi Platformie. Platformie chodzi o mobilizację. Przecież im chodzi o to, żeby PiS, bo tylko silny PiS pozwoli nie zadawać pytania o obietnice wyborcze, o inne rzeczy, bo jak jest silny PiS, to można ludziom mówić: zamknijcie się, głosujcie na nas, bo PiS.
Bo PiS.
I pani redaktor pamięta, że najmądrzejszy być może człowiek w Polsce, Adam Michnik, powiedział, że Bronisław Komorowski przegra, jak przejedzie zakonnicę.
Tak jest. Przegra, jak przejdzie zakonnica. Mhm.
I Dalibóg nie był nawet bliski przejechania zakonnicy, a przegrał, bo gra na polaryzację, jak się nie umie wygrywać, Jest bardzo niebezpieczna.
Mhm.
Jest bardzo, powiedziałbym, dla leniwych intelektualnie jest wygodna, bo jak gram na polaryzację, to nie muszę się tłumaczyć, jaki ja jestem. Wystarczy, że mówię, że ten z drugiej strony jest paskudny.
Czyli nie muszę się też zagłębiać za bardzo, tak?
Nie muszę się zagłębiać, nie muszę nic mówić, po prostu mówię, Zośka, no jak, zobacz, jestem albo ja, albo ten y, koleś, prawda, pijany od rana do wieczora, no.
Mhm. A na czym wy możecie zyskać? Na czym może zyskać Trzecia Droga, P S L? Widział pan sondaż w Gazecie Wyborczej dzisiaj?
Tak, widziałem, widziałem osiem procent i, i tak, Konfederacja nas wyprzedza.
Konfederacja was wyprzedza w tym sondażu.
Tak, nasz elektorat jest najmniej zmobilizowany. To, wy, to, wy, to wykazuje też ten, ten sondaż.
Jak go zmobilizować?
No, to jest trudność przy polaryzacji. No ja będę, i to jest moje zadanie, będę mówił tak, jeżeli chcecie pokoju w Europie i chcecie pokoju w Polsce, i jeżeli chcecie przyczynić się do zakończenia, pani redaktor, wojny, ja sobie to niedawno uświadomiłem, z całym ogromnym szacunkiem.
Mhm.
Pani redaktor, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jesienią, do pierwszych ław polskiego Sejmu weszli Jarosław Kaczyński i Donald Tusk. Jesienią dziewięćdziesiątego pierwszego roku, pani redaktor, to było, nie było internetu, był Gorbaczow, istniała Czechosłowacja, pani redaktor, były bary mleczne, nie było McDonalda, nie było McDonalda i telefonów komórkowych, a Jarosław Kaczyński z Donaldem Tuskiem już się kłócili.
Nie było transmisji online, <laughs> nic nie było.
I pani redaktor, dzisiaj tę kłótnię możemy sobie wyjąć i obejrzeć w komórce. trzydzieści lat temu musieliśmy lampowy telewizor przekręcić, ale dokładnie to samo.
Mhm.
I ja się zastanawiam, jeżeli nie chcecie, z całym szacunkiem do Donalda Tuska, i bo, bo my jesteśmy w tym sporze w oczywisty sposób po stronie Donalda, nie po stronie Jarosława Kaczyńskiego, to jest jasne. Tylko problem polega na tym, czy ten spór i ta wojna ma cały czas nas ograni- cały czas nas organizować.
Czy jesteśmy na to skazani?
Czy my jesteśmy na to skazani od trzydziestu paru lat? Ci sami faceci, kochani, nie ma drugiego takiego kraju. Bo powtarzam wam, wtedy w Wielkiej Brytanii była Margaret Thatcher i, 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 i żył Jan Paweł drugi i tak dalej.
I zmieniło się tam już rzeczywiście wielu liderów.
Wszystko się zmieniło, kochani. Małysz wyrósł, zmalał, zdobył ten, naprawdę tyle się zmieniło, euro weszło, a Kaczyński z Tuskiem się dalej kłócą. I jeżeli chcecie powiedzieć sobie, a może zacznijmy trochę inaczej, a może zacznijmy rozmawiać o tym prędzej, co nas łączy, niż co nas dzieli, a wtedy zaczniemy rozliczać polityków za to, co naprawdę do nas dla nas robią, a nie za to, jak bardzo nienawidzą tych, których my też nienawidzimy.
Tak jest. Ale ja nie chcę nic mówić, ale pan też był w sumie przez większość tej historii w polityce w różnych <laughs> barwach, to prawda, ale, ale tak.
Tak. Tak. I dlatego, pan, i dlatego, pani redaktor, ja czternaście lat temu odszedłem z Prawa i Sprawiedliwości po katastrofie smoleńskiej.
Mhm.
Bo dla mnie, my jeździmy teraz koło Pałacu Prezydenckiego, w którym ja pracowałem.
Mhm.
I dla mnie, ja, ja byłem jednym, ja nie wiem, czy był jeszcze ktokolwiek inny w polskiej polityce, kto powiedział, że ja się czuję odpowiedzialny za katastrofę smoleńską, bo ja się czuję współodpowiedzialny za nią. I proszę mi wierzyć, to było doświadczenie, które mnie bardzo zmieniło. Dlatego, że ja wtedy zrozumiałem, że ja nie będę miał jak sam przed sobą wytłumaczyć, w imię czego ja się tak bardzo kłóciłem z innymi Polakami. I w imię czego doszło do tego, że prezydent z premierem nie mogli się porozumieć i to jest także moja wina.
Porozumieć.
I dlatego prezydent Kaczyński tak naprawdę to jest realna przyczyna śmierci pana prezydenta i dziewięćdziesięciu sześciu innych ludzi. Wojna polsko-polska. Bo gdyby jej nie było, to pewnie by do tej katastrofy nie doszło. I ja, uznając swoją winę i mówiąc o tym głośno, tak, czuję się za to współwinny. Powiedziałem, odchodzę z tej polityki, w której mam się zajmować nienawiścią.
Mhm.
I zmieniłem siebie i proszę mi wierzyć, zmieniłem siebie, co widać. To była też wielka praca, którą nad sobą musiałem wykonać, żeby siebie zmienić. Także wiele rzeczy złych w sobie zwalczyć, ale w tym zwalczyć też to przekonanie, że ta polityka, głupi P R, upojenie się moje także tym właśnie e, nowoczesnym marketingiem politycznym i tak dalej, który w jakimś sensie do Polski sprowadzałem. Tak i dzisiaj wstydzę się tego, że dałem różnym ludziom narzędzie, którym oni umieją korzystać, ale dla, do złych spraw.
Mhm.
Bo dzisiaj ten P R w Polsce, i to po wielu stronach sceny politycznej, za, w ogóle zaburzył nam myślenie o, o treści polityki. O treści, o istocie tej polityki.
Czy z tamtej perspektywy no, przypuszczał pan, że ten konflikt, ta wojna polsko-polska tak będzie eskalować, tak, tak urośnie?
Nie, nie przypuszczałem. Nie przypuszczałem, że tak bardzo i wie pani, mnie to przeraża, dlatego że ja ostatnio, też parę razy o tym mówiłem, przeczytałem księdza Kalinkę. Przy całym moim antyklerykalizmie to ten ksiądz, którego warto czytać, on żył w dziewiętnastym wieku i napisał doskonałą książkę o przyczynach upadku Polski. I to jest książka, która, której przy, przechodzą ciarki po plecach ze strachu, jak się czyta,
Że historia lubi się powtarzać?
jak w osiemnastym wieku Rosjanie dokładnie tak, dokładnie, pani redaktor, te argumenty o tym, że jeden drugiego oskarżał o to, że pracuje dla ruskich, już było w osiemnastym wieku i się skończyło rozbiorami, gdzie jedni byli przekonani, za szable chwytali, że ten drugi jest agentem rosyjskim i, i, i wzajemnie się wyrzynaliśmy.
Mhm. Mhm.
I w imię narodowo-katolickiej Polski wtedy broniono przed liberałami z Konstytucji trzeciego maja, błogosławił papież rosyjskim wojskom, które wchodziły do Polski, żeby bronić przed złym liberalizmem. To jest dramat. Bulla papieska, pani redaktor, papież ówczesny bullą papieską witał wojska rosyjskie, które e, do Polski wchodziły. To jak ktoś mówi, jak to Watykan stał na straży naszych interesów.
Prawda. Tak. No na pewno w interesie Rosji jest anarchia absolutnie w Europie. Pan jest zdania, że za tym zamachem na premiera Słowacji Roberta Fico stoją jednak Rosjanie w jakimś sensie?
Byłem jedną z pierwszych osób, która nawet o tym powiedziała na moim kanale YouTubie.
Mhm.
Ja wtedy od, od, od początku powiedziałem, bo to wystarczyło prześledzić e, reakcję i prześledzić także krótką, dostępną historię tego pana, jego związek z tą e, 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 organizacją paramilitarną finansowaną przez Rosjan.
Reakcje, tak? Mhm.
I pani redaktor, no jest jedna rzecz. No, liberałowie nie strzelają do swoich przeciwników politycznych.
On wykrzykiwał nagle tam takie hasła liberalne. No liberałowie nie, to nie jest znana, hi, historia nie zna, bo liberał z natury rzeczy, pani redaktor, nie uważa, że przeciwnika trzeba mordować. No to jest ta moja słabość. Jako liberała, to znaczy ja uważam, że trzeba cały czas człowieka starać się przekonać do tego. Choć oczywiście na końcu, na straży mojej wolności musi stać siła. I tego też uczy mnie e, e, dzisiejsza historia. Dlatego też kolegom z lewicy mówię, że tak, dzisiaj trzeba stawiać na, na służby specjalne, na armię, na obronność, bo na straży naszej wolności, także praw polskich gejów i lesbijek, żeby było jasne, także praw polskich gejów i lesbijek musi stać polska policja i silna polska armia, bo na końcu nikt inny polskich gejów i lesbijek nie obroni przed ruską agresją niż nasza polska armia.
Mhm. Tak jest.
I dlatego nasza nasz kraj musi się troszczyć, żeby każdy w nim się czuł u siebie.
A poli...
I gej, i lesbijka, i osoba o każdej, jaką sobie wyobrazimy orientacji, i katolik, i prawosławny, i osoba niewierząca, i, i każdy powinien mieć oczywiście swoją przestrzeń, która jest tylko jego i której nie wolno do innym wchodzić, ale powinniśmy mieć to, co nas łączy.
Dobrze by było.
I to, co nas łączy, to, jest, to powinno być święte i to się, to się da zrobić. Ja w to jestem absolutnie przekonany, że polityka dzielenia nas pod każdym względem jest polityką przydatną krótkoterminowo politycznie, ale długoterminowo zabójczą dla kraju. Naprawdę zabójczą dla kraju. My potrzebujemy, by nasz prezydent i nasz premier, ktokolwiek nim będzie, miał w tych najważniejszych sprawach, w których będzie musiał manewrować tym krajem w polityce międzynarodowej, żeby było wiadomo, że on jest prezydentem i premierem w tych sprawach całej Polski, a nie jej połowy.
Mhm. Żeby potrafili się dogadać. Tak.
I to jest dla mnie bardzo ważne.
A czy polscy politycy w kontekście tych ostatnich wydarzeń są bezpieczni? Jak pan myśli?
Panie redaktor, mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że ja znałem różnych szefów Biura Ochrony Rządu, jeszcze jak to się tak nazywało. E, znałem ludzi, których także przy pracy, w której ja wykonywałem, co pani słusznie mi wypomniała, w różnych ważnych instytucjach w naszym kraju, e, miałem dostęp i, i, i kontakt z, z ludźmi, którzy odpowiadają za bezpieczeństwo najważniejszych polskich polityków i muszę powiedzieć, że to byli zawsze ludzie, panie i panowie, bo także kobiety przecież pracują w tych służbach, którzy na mnie i także na partnerach zagranicznych, o czym się przekonywałem nieraz, robili najlepsze wrażenie.
Mhm.
I, i to są ludzie, którzy naprawdę, ja ich zawsze podziwiałem i zawsze miałem do nich ogromny respekt, bo, bo widziałem ich ciężką pracę i mam nadzieję, że oni są na tego typu zdarzenia e, przygotowani.
Przygotowani.
To jest, to jest cena, e, no, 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 straszna cena polaryzacji, ale także straszna cena, e, jak mówię, no niestety rozpasania rosyjskiej agentury.
Mhm.
E, Rosjanie dzisiaj nie wstydzą się i to jest też taki element bardzo typowy dla polityki tego imperium. E, oni czerpią zadziwiającą satysfakcję z faktu, że ludzie wiedzą, że oni są brutalni.
Mhm.
Oni mają tę taką, takie, takie Przekonanie, że to jest w ogóle źródło, źródło ich sukcesów, że to jest ich siła, to chamstwo i to jest coś, co, coś, co, coś, co powiem szczerze, ja wyrosłem w rosyjskiej kulturze, do której miałem zupełnie inne podejście, bo dla mnie ona była czymś innym.
To jest ich siła. Mhm.
Ja powiem szczerze, że się dramatycznie przekonałem w Łot- na Łotwie. Jak, jak zobaczyłem Rosjan, jak oni się tam zachowują rzeczywiście jak w okupowanym kraju.
Mhm.
I wtedy też zrozumiałem, wtedy sobie uzmysłowiłem, na czym polegała nasza nienawiść do Rosjan w dziewiętnastym wieku, która nas e, pchała do powstań, bo nie mogliśmy znieść właśnie tego chamstwa. Tego chamstwa, które jest tak sprzeczne z naszą naturą, polską naturą.
Mhm. To jeszcze na koniec, a co będzie, jak się pan dostanie z tego pierwszego miejsca na pierwszej liście zachodniopomorskiej lubuskiej do Parlamentu Europejskiego?
Pani redaktor, e, ja jestem człowiekiem, który re- realistyczne stara się snuć e, prognozy.
Mhm.
Szanse na to, że się dostanę do Europarlamentu, nie są, delikatnie rzecz mówiąc, duże.
Ale jakieś są.
Natomiast, pani redaktor, każdy głos, który będzie na mnie oddany w zachodniopomorskim i w lubuskim, nie będzie zmarnowany.
Mhm.
Ja bardzo o te głosy proszę, na trzecią drogę, na siebie, nie będzie zmarnowany. Natomiast ja uszanuję tych wszystkich, którzy uznają, że lepiej, żebym został w Polsce. I też, żeby zagłosowali na trzecią drogę, na kogoś innego, nie obrażę się. Natomiast bardzo proszę, już nawet nieważne na kogo będziecie państwo głosować, bardzo proszę, pójdźmy na te wybory.
Tak.
Pokażmy, że nieważne na kogo, naprawdę, to jest państwa wybór, ale pokażmy, że to jest nasza Europa. Nasza polska Europa. To jest nasz parlament, to jest nasza Europa, mamy do niej prawo i im większa będzie nasza frekwencja, tym większe będziemy mieli do niej prawo.
I od tych wyborów bardzo zależy to, jak ta Unia Europejska będzie wyglądała w przyszłości.
Dokładnie i nie dajmy szansy, to co każdy z nas dzisiaj może zrobić przeciwko Putinowi, naprawdę, od razu, to uśmiechnąć się do drugiego Polaka, którego za chwilę spotka i pomyśleć sobie, kurczę, jakich mamy fajnych rodaków, jacy oni są fajni i, i tyle nas łączy, że naprawdę nie ma sensu ciągle szukać tego, co nas dzieli. I tutaj każdy z nas już za sekundę może zrobić Putinowi kuku, czyli powiedzieć, kochamy się Polacy, lubimy się i się uśmiechamy.
A, uśmiech... A uśmiechnie się pan do Jarosława Kaczyńskiego?
Też tak, panie Jarku, panie Jarku, niech pan wróci na ziemię i niech pan wróci do nas.
Się też uśmiechnie w końcu.
I, a, najle, a najważniejsze, panie Jarku, niech pan wróci do Europy.
<laughs>
Niech pan wróci do Europy, bo tu jest fajnie, naprawdę.
Tak, to prawda. Bardzo dziękuję. Miłego dnia życzę.
Dzięki, miłego dnia również.
Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.